Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chciałbym pokrótce zrecenzować pewien serwis, no już pewnie wiesz, jaki to serwis, bo jest w tytule filmiku, czyli chodzi o Creative Fabrica. Co tam można znaleźć, czego używać i czy jest w ogóle przydatne, czy też zupełnie nie. Zapraszam. Jak widzisz, tutaj Creative Fabrica sama w sobie pokazuje, jak dużo mają czcionek, różnych plików graficznych, mają też część do pobrania za darmo. Nie wiem, jak to jest z prawami autorskimi w przypadku tutaj tych pobrań za darmo, to trzeba akurat zobaczyć, ale w przypadku, gdy masz wykupioną subskrypcję, to możesz ze wszystkiego, dosłownie ze wszystkiego korzystać i no, możesz używać wszystkiego do publikowania na KDP, więc ja korzystam już od dłuższego czasu z Creative Fabrica, tworzyłem produkty pod święta, produkty dla dzieci, no i te grafiki spisywały się świetnie, nadal spisują się świetnie, bo wczoraj utworzyłem, no kilka dni temu dla Ciebie pewnie, utworzyłem nowy manuskrypt z właśnie plikami graficznymi pobranymi z Creative Fabrica i teraz nie wiem jeszcze, czy będzie ta promocja, jeśli obejrzysz ten filmik, czy już nie będzie jej, ale jest promocja na walentynki i tutaj jest to Love Promo. Normalnie całość subskrypcji kosztuje aż $29, a teraz jest promocja na 19. Z tego, co słyszałem od jednego z kursantów, jednemu udało się zakupić subskrypcję na stałe co miesiąc $9. To strzał życia normalnie, <laughs> ale w tym przypadku jest za $19, więc ja uważam, że to jest mega promocja, bo płacąc 29, no to jednak to już jest troszkę, troszkę dużo, a tutaj 19, no to wychodzi 70 parę złotych, 75 złotych bodajże, więc no to jest mega oferta, aczkolwiek jest tylko 956 sztuk pozostało do tego, więc no nie wiem, w jakim tempie się to rozejdzie, aczkolwiek no radzę sprawdzić, czy nadal ta oferta jest ważna. I teraz, żeby Ci pokazać, to tak jak widzisz, tu masz masę czcionek do wyboru. Możesz sobie wybrać Sheriff czcionkę na przykład. I jak widzisz, tu masz przeszło 858 czcionek różnych. No jest masa, masa czcionek. Są grafiki, które można na przykład wykorzystać pod mercha, na koszulki, bo Creative Fabrica jasno określa, że można je używać do po prostu... Zresztą zaś Ci pokażę.
Chodziło mi do użytku komercyjnego. Tak jak widzisz, tutaj jest dożywotnia licencja do użytkowania personalnego i komercyjnego. Więc to możesz kupić, jeśli nie masz konta, możesz to kupić za 6,50 dolara, taką czcionkę. A jeśli jesteś po prostu w subskrypcji, no to za 19 dolarów, jeśli tą wybierzesz. Tu masz też subskrypcję specjalną pod tylko czcionki, to też chyba jest 19 właśnie dolarów, no ale przy tej promocji masz dosłownie wszystko. I tak jak są teraz na przykład walentynki, wpisujemy Valentine i jak widzisz, pojawia się masa różnych rzeczy. Ja tu nie zaznaczałem, czy to ma być logo, ilustracja, czy też czcionka, ale widzisz, pojawia się masa różnych grafik. Grafiki na kubek na przykład, na koszulki, na ubrania dziecięce, tekstury, czyli po prostu możesz stworzyć już tutaj z takiej tekstury okładkę. Z przodu dasz jakiś fajny napis, fajną czcionkę, którą też możesz tutaj wybrać i masz tak naprawdę gotowy produkt, co jest mega super. I możemy wejść tutaj. Widzisz, jest high resolution. No po prostu no, mega fajna opcja. Jestem teraz wylogowany, bo zaloguję się w sumie i Ci pokażę. Ja już się zalogowałem i od razu pobrałem właśnie kilka tych plików i zobacz, tak to wygląda tutaj. To jest już świetne pod okładkę, możesz to dać jako tło okładki. To tak samo idealne. Tutaj to można na przykład dać na tył twojej okładki lub to. No jest w kilku dosłownie chwila, moment i masz naprawdę bardzo fajne pliki graficzne, których możesz użyć do publikowania na KDP i tworzyć swoje low contenty. I masz tutaj informację commercial and full POD usage allowed, czyli no wszystko jest dokładnie opisane, że można tego używać do użytku komercyjnego. Więc czy ja polecam Creative Fabrica? Oczywiście, że tak. Sam jej używam już od dłuższego czasu i no nie wyobrażam sobie, żebym teraz, nie wiem, szukał grafik jakichś darmowych i szukał ich po internecie, bo to one są w większości już tak jakby użyte i dość ciężko się wybić na tych grafikach, które są takie darmowe, a tutaj jeśli jednak płacisz za coś, no to dostajesz dużo bardziej profesjonalne produkty. Bo masę, naprawdę, tu można mieć tyle pomysłów, można tu znaleźć specjalne grafiki pod kolorowanki, bo też je tworzą. Wystarczy, że wpiszemy black line O, i tu masz na przykład Mega Giant, cały bundle. I jak widzisz, tutaj nie mogę tego niestety powiększyć, ale są różne naprawdę pod święta, pod Wielkanoc. No masa, masa, naprawdę masa pomysłów. Dodatkowo możesz sobie pobrać jakieś gotowe napisy, gotowe fajne teksty, które możesz wkleić na okładkę, na przód okładki i dać tylko, jak już będziesz dodawać to na KDP, to wystarczy przepisać to, co jest stworzone w tym. Masz już też znowu gotowy produkt. Zaczynając nawet od jakichś produktów w linię, w kratkę, czy też właśnie zajęcia się low contentami. Świetnie się spisują low contenty z zawartością dla dzieci, tak jak właśnie pokazuję w kursie Kids Book Project. Tam masz 7, 8, już nawet nie pamiętam ile produktów pokazanych, dosłownie co robić krok po kroku i z tych pomysłów wymyślisz sobie masę, naprawdę masę różnych innych pomysłów i wystarczy to tylko tworzyć i jeśli <laughs> znajdziesz tyle czasu, to pracy możesz mieć na cały rok i to będzie na pewno się zwracać, to na pewno będzie plusować, sprzedawać się, bo czy to są jakieś, czy nawet bez okazji, rodzice co chwilę kupują dla dzieci jakieś produkty właśnie takie, z których dzieci mogą się na przykład uczyć liczenia, pisania, czytania, czy też obrazków zwierząt. Masa, totalnie masa, masa pomysłów i jeśli ktoś nie ma pomysłu, no to rzeczywiście, jeśli publikujesz już na Amazon KDP, wiesz, znasz podstawy wszystkie, co i jak robić, ale nie masz pomysłów, co tworzyć, no to polecam naprawdę kurs Kids Book Project. On otwiera tak mega oczy. Wiele osób mi to pisało, że nie miało wcześniej pomysłów, a nagle, gdy wykupiło ode mnie kurs i zobaczyło, co w nim jest, no to otworzyło oczy, jak wiele pomysłów można teraz tworzyć. Więc jeśli chcesz skorzystać z tej promocji Creative Fabrica, no to wejdź szybko i zobacz, czy nadal promocja jest aktualna. Myślę, że powinna być. I jeśli się zdecydujesz, no to śmiało, śmiało wykup dostęp. Wtedy masz 100% dostęp cały czas, te 19 dolarów. Cena nie wzrośnie na 29, bo jest tak opisane po prostu. Więc idealna opcja, idealny moment na to, żeby dołączyć do tej subskrypcji i używać tych grafik. Ja na pewno nie żałuję, ani nawet nie przeszło mi przez myśl, żeby z tego zrezygnować, bo to jest idealne miejsce, z którego mogę pobierać sobie wszystkie grafiki. Począwszy od samych normalnych grafik, do kolorowanek, do frame'ów, czyli obramówek. Masa, masa wszystkiego <laughs> dosłownie. Więc ja polecam.
Jeśli już używasz, no to wiesz, o czym mówię. Jeśli nie używasz, no to sprawdź, wejdź sobie nawet za darmo, nie kupując i zobacz, jakie są tutaj do zaoferowania grafiki i inne rzeczy związane właśnie do publikowania na KDP, czy też na przykład na merchu, bo też zacząłem właśnie publikować na merchu. Zobaczymy, co z tego będzie. Na pewno nagram filmik o tym, ale no na razie jeszcze nic nie wiem na dobrą sprawę o merchu, więc dopiero się uczę tego. No i starczy tego mojego gadania jak zwykle. Jeśli podobał Ci się ten filmik, to proszę Cię o zostawienie łapki w górę, komentarza, wciśnij przycisk subskrybuj, jeśli tego nie robisz. Pamiętaj, niedługo 1000, będzie jakiś fajny konkurs, być może Ty go wygrasz, kto wie. I do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam, cześć!